Rezerwy Legii Warszawa remisują bezbramkowo z nowodworskim Świtem. Trenerze, to bardziej dla Was punkt czy strata dwóch punktów?
Myślę, że dla jednej i dla drugiej drużyny to jest punkt dodany. Bardzo ciężkie spotkanie. Świt gra w taki swój charakterystyczny, określony sposób. Ma bardzo dużo zawodników o dobrych warunkach fizycznych, o dobrych parametrach fizycznych. Żyje głównie ze stałego fragmentu. Dzisiaj tych stałych fragmentów mieli sporo. Nad nimi też pracowaliśmy, aby uniknąć utraty gola. Mieliśmy swoje sytuacje. Świt również je miał, więc myślę, że ten remis i po jednym punkcie to jest wynik taki sprawiedliwy.
No tak naprawdę w poprzednich meczach Świt w Mławie wygrywa trzy dwa, wy u siebie pięć dwa, no jak hokejowo gromicie w sumie broń Radom, bo tam już było bodajże kilka do zera, w sensie jeżeli chodzi o bramki. No i dzisiaj tak naprawdę zabrakło tego, co kibice lubią najbardziej, czyli bramki. No i z jednej i z drugiej strony w tym meczu no, były te sytuacje, no czegoś zabrakło, bo tak naprawdę no, kibice i widzowie, którzy oglądali, oglądali transmisję na żywo, no po prostu mają pewien, pewnego rodzaju niedosyt, ponieważ no, po poprzednich spotkaniach zrobiliście im apetyty i te bramki powinny dzisiaj paść, a co się stało?
No chciałoby się, żeby tak było, ale mówię, to był ciężki mecz. Jedni i drudzy mieli swoje sytuacje. Dziś zabrakło precyzji w tych finalnych momentach, bo można było zremisować pewnie bramkowo, no ale mówię, to spotkały się dwie drużyny, dwóch godnych rywali, którzy pewnie są rozpędzeni, w ostatnich kolejkach wygrali, godni siebie rywale zremisowali.
A jak kolejne spotkanie, które gracie, co, co przygotowujecie się, bo rozumiem, że też jesteście uzależnieni od pierwszego składu Legii Warszawa, czy, czy bezpośrednio od samych zawodników z Akademii występują?
Nie, raczej, raczej, raczej akademia i piłkarze, którzy trenują z nami na co dzień, bo od dłuższego czasu z pierwszego zespołu schodzą młodsi piłkarze tylko i wyłącznie, bo tylko ci mogą tak naprawdę. Często dostajemy bramkarzy. Dzisiaj Czarek bronił świetnie, przy tych stałych fragmentach właśnie pełnił kluczową rolę, więc no, na pewno w swoim tak zwanym sosie. Najbliższe spotkanie jest pucharowe w środę w Troszynie, więc nad tym meczem się skupiamy.
Okej, dziękuję.
Dziękuję bardzo.